Cześć, witajcie na moim kanale Zukol. Chciałam Wam powiedzieć trochę o moim telefonie. Wiem, że niektórzy wiedzą już, jaki mam telefon, bo mam y, wszędzie powiedziane. Ale y, chciałam, bo już prawie po roku czasu, jak powiedziałam Wam, że już y, dostałam mojego, mój nowy telefon, to jest iPhone siedem. iPhone siedem są dobre telefony, bo to są iPhony. Płacimy najwięcej za to jabłuszko, co jest tutaj. On kosztował mnie dwa tysiące, nie był za bardzo drogi. Mogę teraz Wam powiedzieć, co mam na tym telefonie po prostu. Bo wiem, że takie właśnie filmiki bardzo Wam się podobają i tak możemy to ująć. Dobra. Na moim tapecie, o Jezu, muszę wymazać wszystkie. Dobra, najpierw mam mm, konia mojej stadniny. Wygląda to tak. To jest mój pies, który miał kilka miesięcy. Dobra. Oj, pierwszą rzeczą to są ustawienia. W ustawieniach to tam jest nic takiego. Po prostu mamy kilka rzeczy. Chodzę. Walet. Nie wiem, co to jest. Mi się zdaje, że nie wiem. Nie będę wam pow- nie powiem wam, bo nie wiem. Dom. Nie używam z tego, z tych dwóch rzeczy jeszcze nie używam nic. Zdrowie. Patrzę, ile kroków zrobiłam dzisiaj. To są osiem, osiemdziesiąt jeden kroków i e, godzinę czas byłam przed chwilą w łóżku. T V. Nie zainstalowałam się jeszcze, bo nie wiem, co tam trzeba się zainstalować. Też się nie zainstalowałam. Ja nie wiem takich rzeczy, bo nie muszę mieć do wszystkich kontaktów. Mam najlepiej y, App Store. App Store to tam są aplikacje, które możemy zainstalować. Książki. Właśnie wbiłam wczoraj na te książki. Chciałam sobie y, Hobbita przeczytać, ale trzeba za nie zapłacić i to nawet więcej niż się wydaje. Giełda. Ktoś chyba usłyszał do giełdy, że tam jest wasz głos, jak śpicie po prostu, jak macie koło was. Notatki, piszecie tam notatki po prostu, co wolicie.
Przypomnienie, chyba każdy to wie. Przypomnienia to są, że sobie piszemy przypomnienia, że jak idziemy na konie, idziemy do szkoły na tą godzinę i na to, no to patrzymy i tak. Pogoda. Ja nie mieszkam tutaj, jakby co. E, no, jaka jest pogoda w Kraków? W Krakowie. E, mapy. No to w każdym telefonie są mapy, że lokalizacje, gdzie jesteśmy, gdzie jedziemy. Zegar. To też każdy wie. E-mail nie pokażę. Aparat. Zdjęcia. Takie mam. E, to jest właśnie. No i różne duperele. Nie będę wam pokazywać, bo to są moje rzeczy. Kalendarz. Tak też wam pokażę, żebyście wiedzieli, bo niektórzy chcą wiedzieć, co są na iPhone'ach. FaceTime. Tego wam nie pokażę, bo tam są moje ogólnie. Tutaj mamy telefon. Y, Siri. Y, wiadomości i muzyka. Na dole mam. Dobra. Przechodzimy do drugiej strony. To jest Instagram, z tego najwięcej korzystam, bo mam tam moje filmiki, możecie wejść, Nikola. Nie no, żartuję. Takie. Czekajcie. Musicie sami mnie znaleźć. Pokażę wam jeden film. Czekajcie, może lepszy taki.
Just tryna get a piece, baby. Know that you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then chitty, chitty.
To musicie sobie obejrzeć i mnie zalajkować po prostu. Messenger. Nie będę wam pokazywać Messengera. Like, z tego tak mniej korzystam. Tam są różne filmy, nie mogę dodawać, bo mam konto po prostu inne.
Whistling anyway. You put your lips.
No to. No i po prostu Vinted. Yy, mam tam zainstalowane C C. Jest, ten się nazywa. Zaraz wam powiem, bo już nie pamiętam, bo to już dawno założyłam. Się nazywam C C kropka P L.
I mam misia. Face'a. YouTube. Na YouTube'a właśnie nagrywam dla Was. To chyba każdy wie. Google sobie, ogólnie Google sobie zainstalowałam, bo nie chciałam tylko Siri mieć. Tutaj mamy czwóreczkę takich rzeczy. No i narzędzia. Najpotrzebniejszych to tak. Kalkulator, dyktafon, kompas i miarka. Yy, kalkulator to każdy wie, dyktafon to też i kompas też, a miarka nie. Miarę to mamy coś takiego, że zaraz Wam ją pokażę. Obrócę sobie to tylko na mój telefon. Jak mamy, kliknę sobie tu. Kurde, teraz to nie działa. Zbyt za daleko, to musi być o kant dany po prostu. O. Mamy teraz cały prostokąt. O, jestem. Poczekajcie, bo muszę sobie ułożyć taki mój aparat. Tak ujął. Dobra, jestem. E, widzieliście, to po prostu klikacie i przy przybliżeniu nie wiecie, ile macie. Jak macie iPhone'a, to już jest w tym iPhone'ie i klikacie i pokazuję Wam centymetrów. Jak nie wiecie, ile ten, y, ta prosta linia ma, to sobie klikacie, po prostu wpisujecie i gotowe. Y, aha. Porady. Porady to są nowości, iPhone Vita i takie duperele po prostu. Watch można się zainstalować na mojego y, Watch po prostu, ale nie mam i się jeszcze nie zainstalowałam. Kontakty nie, tłumacz. Tłumacz to taki mi się on w ogóle nie podoba, bo tu mam angielski, angielski jak z U S A. It's Story. Ma bardzo mało ten telefon giga. To są chyba filmy. Lokalizator. Gdzie moi koleżanka i kolega jest, obojętnie. Skróty dostępności na pewno mam. No i pliki. Tego Wam nie pokażę. O, no i to wszystko. E, teraz opowiem Wam w szczególności. To jest iPhone siedem, jak powiedziałam już na początku. Jest różowy. Miałam dostać złoty albo czarny. Czarny miał więcej giga, ale ten miał więcej giga niż czarny, ale mój wujek mi kupił takiego. Dostałam go na urodziny. Mam tutaj zdjęcie moją kuzynką. Nie wyjmę tego, teraz sobie to tak ustawię. E, on mi się bardzo dobrze sprawił, e, jest dobry w jakości. E, myślałam, że będzie zły tutaj. Będzie miał zły aparat, ale ma dobry. E, mogę robić sobie zdjęcia fajnie. Mogę Wam zrobić teraz zdjęcie.
Mm, że nagrywam filmik i wstawię to na Instagrama. No. No i tyle. Um, co by wam tu jeszcze powiedzieć? Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli jeszcze wiedzieć na moim telefonie. W komentarzach, y, za co płacimy? Za to jabłuszko. Tylko. Ktoś mi tam powiedział. Y, etui mam z Teddy. Kosztowało mnie dwadzieścia złotych. Aha, i czy marzyłam o... I to etui się bardzo szybko ściera. I czy marzyłam o iPhone'ie? Tak, bardzo chciałam mieć. Aha, ciekawostka, jak macie, wiem, że to niektórzy wiedzą, czy coś. Jak macie iPhone'a siedem, o Jezu, o matko. Jak macie iPhone'a siedem, macie iPhone'a trzynaście Pro Max lub iPhone'a trzynaście, to jest wszystko to samo w tym, tylko jest troszeczkę większy i też płacimy za większość yy, i za jabłuszko. Yy, mam ładowarkę Hoko. Może nie zobaczycie, bo to będzie taka, o, nie zauważycie. I mam na mojej ładowarce takie coś, ona mnie kosztowała pięć złotych. Latem sobie to kupiłam. Mm, mam bardzo dużo etui, jak będę miała nowszy telefon lub jakiegoś iPhone'a dziesięć czy X, obojętnie nie wiem, to wtedy będę sprzedawała te etui. Myślę, że latem. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli dalej wiedzieć. A ja już kończę. Dawajcie łapeczki w górę yy, i widzimy się już. Nie wiem, kiedy się możemy zobaczyć. Jutro. Bye!